Kurde, zjadłem ciastko, słuchajcie, jest afera, niestety, niestety, złamałem się. Tak więc tradycyjnie wymyślamy karę i ta kara, która zdobędzie najwięcej łapek w górę, to będzie przydzielona na kolejny tydzień. Ten jadę normalnie, nie będę się stresował. W końcu są wakacje, a mianowicie Wam teraz naświetlę, w jakich okolicznościach przyrody doszło do tego niecnego złamania regulaminu mojej fast foodowej diety. A mianowicie w sobotę żeśmy się udali z Łysą do kina Helios w galerii Echo, no i przed seansem Łysa zapragnęła przyjąć kawkę i ciastko, co zresztą Wam na Facebooku tutaj podsyłałem. No i okazało się, że ciastko jej nie podeszło, a mnie podeszło, a był to zajebiście smaczny torcik bezowy. No i cóż było robić? Niestety to ciastko zjadłem, no jeszcze tam potem kawałek gałki loda, no nie, no to po prostu było pogwałcenie maksymalne tej kary, ale ten sezon wakacyjny człowieka tak po prostu nastraja do takich fikuśności, żeby ich sobie popróbować. No ale nic, niestety tak było. Opowiem Wam jeszcze może o DUB IT, kurna, tuning zjazd był w Kielcach, na targach Kielce, zanim przejdę oczywiście do dalszej tutaj dalszych zeznań dietetycznych, to opowiem Wam o tych targach, bo reklamy były wszędzie u nas w Kielcach, na okoliczność właśnie występowania tych targów, w radiu, no wszędzie. Największe w Europie zjazd aut, tuningi super, no po prostu nastawiłem się, że Lambo, Ferrari, Porsche, Maserati, kurnia, Pagani Zonda, no wszystko będzie. Tesla, w końcu Tesla, zobaczę, jak ta Tesla wygląda. No jakieś Corvety, SLS-y, SLR-y, no wszystko, że tam się zjawi na tych targach tuningowych. Wziąłem kamerę, słuchajcie, wziąłem tą statyw, żeby się w miarę dobrze nagrywało, no i wybrałem się do centrum targowego Kielce. Zaiste cudne to miejsce jest. Oh, i mniej więcej widzicie, co zastałem. Nie wiem, ja się nad tym nie znam. Może te bryczki no, były jakieś po prostu wypasione w kosmos, ale na pierwszy rzut oka wyglądało to jak parking pod Biedronką. No kurwa mać, no. To, że ktoś sobie wypolerował wózek i założył aluminiowe felgi i radio Pioneer, no to jeszcze trudno mówić o jakimś tuningu. Poza tym, nie wiem, też mi się wydaje, że tak to trochę ktoś bez głowy zrobił, bo i jakieś tam klasyki, co prawda nie było Mercedesa Silver Arrow, a raczej bardziej 125P i Łada 2107. Nie mówię, klasyki owszem tak. Co prawda no nie były to takie chyba klasyki wystawowe, tylko to raczej takie klasyki, którymi ktoś jeszcze do roboty dojeżdża. No fajnie działające, jak najbardziej mi się to podobało, że są działające, ale powiem Wam szczerze, że no trzeba było te samochody starsze w jakimś tam innym sektorze, te samochody, bo było kilka furek takich, co można było oko na nich zawiesić i jakaś muzyczka w nich była i coś takich, no wyglądających w innym sektorze, a resztę tych Volkswagenów, Golfów i Passatów, które wyglądają zwyczajnie, może coś mają pod maską, ale maski pozamykane, Także tak naprawdę jak rzucacie okiem na to, no to jest widać, że jest felga aluminiowa, czy jakaś tam inna stalowa, chromowana założona, a samochód taki sam. No nic, byłem. Uff, po 15 minutach się zawinąłem i cieszę się tylko, że jestem z Kielc i dojazd tam zajął mi 5 minut, bo jakbym przyjechał, nie wiem, skądś daleka, nie wiem, czy w ogóle były jakieś reklamy w ogólnopolskiej prasie, czy w ogólnopolskim radiu, ale jakbym przyjechał gdzieś z daleka na takie coś, to bym był nieźle wpieniony na taką akcję. Także to z mojej takich zapisków vlogowych, co tu się działo w okolicy, żeby też nie nagrywać na to osobnego filmu. Jakby się coś tam działo fajnego, to na pewno bym przygotował osobny materiał, ale że było tak jak było, no to... Ech, jakie miasto, taka tuning wystawa. No, jak patrzę na te zdjęcia z Las Vegas czy skądś, gdzie są tego typu wystawy organizowane, to no to u nas to troszeczkę inaczej wygląda. Niestety. Słuchajcie, także podsumowanie dietetyczne teraz nastąpi z zeszłego tygodnia. Trzy pierwsze dni, słuchajcie, to były pizze, telepizze, bo przypominam, że w poniedziałek są po dyszce. Wziąłem te sobie 4 telepizze. Miało mi to starczyć na 2 dni, a tak naprawdę mi starczyło prawie na 3. W trzeci dzień jeszcze łysa przytargała, wracając z roboty wasabi sushi. Też takie fajne sushi w Kielcach jest, które tylko i wyłącznie na wynos przygotowuje swoje potrawy. Nie mają jako takiego lokalu, który można by było przyjąć coś takiego, ale można sobie kupić na wynos, czy dowóz zamówić, także ceny takie w miarę umiarkowane. Jakość bardzo przyzwoita, muszę przyznać, jak na takie sushi dostarczane do domu. No to tam mi smakuje, tam mi smakuje. Nie wiem, jak ktoś jest z Kielc, to też może jakąś opinię ma na tą okoliczność. Zachęcam jak zwykle do dodawania wpisów i do komentowania tego filmu. Kolejny dzień to już był 312 dzień. Zbliżamy się niedługo do rocznicy. Ja pierdyka mojej fast foodowej diecie. Rok żarcia gównianego i wciąż żyję. Niektórzy tego nie przewidywali, że tak się potoczą sprawy. W 312 dniu wziąłem Northfisha, mój ulubiony zestaw z frytki plus fish burger i kątem oka zauważyłem coś nowego, że się pojawiło. I do tego wziąłem nudle z mojego darmowego kuponu z poprzedniej kary. Nudle w pudle przez tydzień i uzbierałem tych pieczątek tyle, plus jeszcze tam czasem mi się trafiło. Także miałem darmowego nudla w pudla. W pudla, tak? I wziąłem, no tego co zawsze, Asian Mix, Łysa ostatnio wzięła jakiegoś innego i tamten mi nie smakował. Było za dużo, za dużo curry. Ja z tego curry jakoś nie za bardzo trawię, no i dlatego no ten Asian Mix nie ryzykuję na razie nic innego, tylko tego się trzymam, bo to mi naprawdę smakuje, nie chcę sobie zepsuć tego smaku. Potem w następnym dniu 313, niekoniecznie pechowym, też z Łysą byłem, bo Szliśmy sobie do tej restauracji Akasaka, też w galerii, tam gdzie za 19,90 można się nażreć do syta. Zamówiliśmy sobie, powybieraliśmy sobie to, co kto uważa. Ja tym razem bardziej się skupiłem na jakichś innych potrawach, nie sushi, tylko tam jakieś makarony są, różne tego typu rzeczy, ale to mniej, mniej. Jednak wolę te sushi, szczególnie tą marynowaną cebulę, jestem jej wielkim fanem, naprawdę fantastyczna, fantastyczna rzecz do jedzenia i to mi bardzo, bardzo smakuje. W kolejnym dniu wybrałem się znowu do Northfisha, bo te nowe rzeczy zaobserwowałem. Okazało się, że te nowe kanapki są zajebiste, no co tu dużo gadać, no są bardzo zacne. Jest to Fisker i Royal Fisker, nie wiem, czy to już na stronie internetowej jest, ale są naprawdę kurde niezłe. I bułka jest smaczna, i ta ryba jest w środku, i tam te dodatki, sałata, pomidor, tam nawet uchyliłem rąbka tych bułek, żebyście zobaczyli, co jest w środku. Ale co najważniejsze, smakowo jest to bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie. I polecam wszystkim spróbować tych dwóch nowych kanapek, bo ceny rozsądne, a dodatkowo jeszcze też uchwyciłem Wam, to pojawiły się kupony, które również bardzo fajnie współpracują, bo dają dobrą cenę za miłe zestawy. Także sobie, jeżeli się tam wybierzecie, to możecie taki kupon dostać. Nie wiem, jak w innych miastach, no w Galerii Echo to dają to przy zakupie, ewentualnie tam chodzą po galerii, rozdają te kupony, także mam zakumulowane sztuk kilka i myślę, że niejednokrotnie jeszcze skorzystam z tej okazji, chociaż bardzo mnie to martwi, bo tam zazwyczaj są w kuponach napoje, a napoje są niedietetyczne i to jest problem, bo nie będę mógł z tego za bardzo skorzystać, ale nie zawsze kogoś znajdę do obdarowania, bo jak wiecie, zawsze jakiegoś kompana obiadowego sobie znajdę, żeby samemu nie siedzieć i się nie pastwić. Ale polecam. Fisker i Royal Fisker. Royal Fisker jest ten bardziej okrągły, ten podłużny to jest Fisker.